To ta ma bardzo wysoką smakowitość i jak podajemy ją psu, to psy są... Jestem ze Śląska, ona się mówi, że są żyrte. Psiarze mają to do siebie, że my możemy jeść byle co, ale nasz pies je najlepszej jakości karmę.
Lody do psów o smaku indyka. Mięso mięśniowe.
Jest.
Co to jest mięso mięśniowe?
To jest takie najlepszej jakości mięsko dla piesków, taki najlepszy rosołek, jakbyś robił to to takie mięsko.
To jest ze mną teraz Karolina. Cześć Karolina.
Cześć Olek.
Powiedz, co ciekawego tutaj robicie?
Robimy lody.
Ale nie, takie nietypowe. Co to za lody?
Nietypowe, bo to są pierwsze w Polsce zdrowe lody dla psów.
No ale jak zdrowe? Przecież wszyscy kupują sobie śmietankę, jakieś tam pistacje nawet dla psa.
Bo mało osób wie o tym, że te lody, które podajemy dla ludzi, zawierają laktozę i cukier, które są bardzo szkodliwe dla psich brzuszków.
No ale w waszych lodach też są laktoza i cukier.
A nie ma.
Jak to nie ma?
A bo nie ma, bo nie dodajemy. Jest...
No ale przecież na wszystkich szkoleniach mówię nawet, że lody mają mieć zawsze cukier, żeby była siła przeciwzamarzania. No i co?
Ale to dla człowieków. <laughs> A dla piesków są zdrowe składy, pewne. Jesteśmy pod inspekcją weterynaryjną, mamy przebadane składy, więc wiemy, co może pies jeść, a czego nie. My się wywodzimy z zoologii, a nie z gastronomii, więc trochę od innej strony patrzymy na temat. Nasze lody to przede wszystkim składy mięsne i jeden, jeden rodzaj lodów dla psich wegan, bo takie też istnieją. O, jest to orzech z bananem.
Orzechy nie są alergenne dla psów?
Nie. Są pasty orzechowe. Oczywiście wszystko w rozsądnych ilościach.
To co, ja może przeczytam teraz, co to jest, bo tutaj macie takie próbki. Lody do psów o smaku indyka. Mięso mięśniowe.
Jest.
Co to jest mięso mięśniowe?
To jest takie najlepszej jakości mięsko dla piesków, taki najlepszy rosołek, jakbyś robił to to takie mięsko.
I wywar z indyka. Później mamy marchew, dynię, batat, jabłko i korzeń pietruszki. I psy to zjadają?
Ze smakiem.
No i tu nie ma żadnego cukru.
Nie ma cukru, wszystko jest bardzo proste i klarowne, bo psiarze mają to do siebie, że my możemy jeść byle co, ale nasz pies je najlepszej jakości karmę.
No to co, jak ktoś sobie coś takiego kupi, to na co musi liczyć?
Na zachwyt i na miliony udostępnień na Instagramie.
Jaka jest cena B dwa B, czyli dla lodziarni? Jeżeli lodziarnia chciałaby sobie coś takiego wprowadzić do swojej oferty i sprzedawać takie lody dla psów, jaka jest dla nich cena i minimalne zamówienie?
Nie ma czegoś takiego u nas jak minimalne zamówienie, dajemy szansę każdemu, nawet najmniejszemu punktu, ale powiem tylko, że jak sobie weźmiesz pakiet startowy, a tak proponujemy dwadzieścia sztuk, bo to jest po pięć sztuk ze smaku, to wszyscy nasi dotychczasowi klienci zostali z nami na cały sezon, bo bywały takie miejsca, gdzie ten pakiet startowy zszedł w jeden dzień, bo psiarze są jak mafia, jak mamy coś nowego, to lecimy. Dla klienta ostatecznego proponujemy od dwunastu złotych wzwyż, nad morzem sprzedają nas nawet za dwadzieścia i schodzi super.
Yy, tak, ja, ja wiesz co, ja teraz pokażę yy, to, to jak to wygląda.
Aha, zrobisz na przebitce.
Tak, ja pokażę, jak to wygląda, bo to jest taka łapka. Yy, no i jak się karmi tego psa?
Ponieważ to jest bardzo wysokość smako-, bardzo wysoka smakowitość, to, się na, to jest taki, takie określenie, które mówi o tym, czy karma smakuje, czy nie, to ta ma bardzo wysoką smakowitość i jak podajemy ją psu, to psy są, Jestem ze Śląska, ona się mówi, że są żyrte, e, więc zjadają to na raz. E, I żeby nie miały tak zwanego brain freeze'a, to należy jemu podawać, żeby on sobie lizał na spokojnie i, i tak to wygląda. Dlatego one są na patyku twardym, z drewna bukowego, produkowanym w Polsce. E, no i tak sobie jedzą, liżą i to je uspokaja. Wtedy się też wyda, wydala, wydala. Produkuje u zwierząt hormon szczęścia i one są szczęśliwe, że to jedzą.
To wi- widzę, tak zwracacie uwagę na detale z tym drewnem bukowym, co?
Tak. Dlaczego? Bo żeby nie było drzazg.
No, no właśnie, bo to jest taki dosyć ciekawy temat, że pies nie, nie porani się w trakcie lizania, bo też może być taka sytuacja.
Tak, kiedyś robiliśmy na płaskich patykach, to nam nie spełniło naszych oczekiwań, teraz jesteśmy na twardych, okrągłych, chociaż ekonomicznie nie jest to dla nas takie dobre, ale stawiamy zawsze na bezpieczeństwo.
Bardzo dziękuję.
Ja również.